Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie na 20. już posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Płocka. Witam bardzo serdecznie Panią Radną Darię Domosławską, witam serdecznie Pana mecenasa, Pana dyrektora oraz wszystkich przedstawicieli reprezentujących Pana Prezydenta Miasta Płocka. Pozwólcie Państwo, że w tych niecodziennych czasach po raz kolejny będziemy obradować w taki, a nie inny sposób i na początek sprawdzimy może kworum, jeżeli będą członkowie, a chodzi nam tu o jednego kolegę radnego, którego nie ma na sali, będzie brał udział za pośrednictwem oczywiście internetu. Wciśnie nam przycisk obecny i również proszę, mam taką prośbę do pani radnej. Jesteśmy, oczywiście czynności te polegają na tym, żeby sprawdzić kworum. Poczekamy jeszcze chwilkę. Ok, myślę, że już sytuacja się nie zmieni. Tak czy inaczej ta komisja to najmniejszy skład osobowy, trójka radnych, dwie osoby są na sali, więc możemy zaczynać, ponieważ mamy kworum i przejdziemy do porządku obrad. Jeżeli pozwolicie Państwo, to odczytam, czym będziemy dzisiaj się zajmować. I to będzie oczywiście przyjęcie protokołu nr 19 z posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Płocka, następnie opiniowanie projektu uchwały na najbliższą sesję Rady Miasta Płocka w sprawie rozpatrzenia skargi z dnia 13 maja 2020 roku na prezydenta miasta Płocka, druk nr 375. Kolejny punkt to petycja z dnia 31 maja 2020 roku, która wpłynęła do Urzędu Miasta Płocka elektronicznie w dniu 31 maja 2020 roku, dotycząca zmiany przepisów prawa miejscowego. Kolejne punkty to omówienie korespondencji, sprawy różne i organizacyjne oraz zakończenie posiedzenia. I teraz kto z Państwa radnych, członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za zaproponowanym porządkiem posiedzenia?
Dziękuję bardzo. Przyjęliśmy porządek obrad na dzisiejszą <clears throat> Komisję Skarg, Wniosków i Petycji. I teraz przejdziemy do przyjęcia protokołu nr 19 z posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji Rady Miasta Płocka z 19 maja 2020 roku. Kto z Państwa radnych członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za przyjęciem protokołu nr 19 z posiedzenia Komisji Skarg, Wniosków i Petycji z 19 maja 2020 roku? Przyjęliśmy jednogłośnie <clears throat> protokół numer 19. Przejdziemy do projektów uchwał, w zasadzie do ich opinii, opiniowania, które wspomniałem. I teraz na tym poziomie dyskusji, czy pani radna bądź osoby znajdujące się na tej sali, reprezentanci prezydenta miasta Płocka mają jakieś pytanie, czy chcieliby zabrać głos w stosunku do druku numer 375. Jeżeli nie ma głosu, <clears throat> to poprosiłbym o głosowanie. Kto z Państwa radnych członków Komisji Skarg, Wniosków i Petycji jest za pozytywną opinią dla druku numer 375? Przyjęliśmy jednogłośnie <clears throat> pozytywną opinię dla druku numer 375. Tym sposobem możemy przejść do kolejnego punktu, czyli do petycji z dnia 31 maja 2020 <clears throat> roku, która wpłynęła do nas elektronicznie 31 maja 2020 roku, dotycząca zmiany przepisów prawa miejscowego. Nie przyjmujemy projektu uchwały na tym etapie <clears throat> procedowania do tejże petycji. Jednakże, czy może ktoś z Państwa radnych, czy może pani radna, pan dyrektor, pan mecenas chciałby zabrać głos właśnie w tym punkcie? Petycja znana nam. Wczytaliśmy się wnikliwie w treść tej petycji i pytanie, czy na tym poziomie procedowania chcielibyśmy zabrać głos. Nie widzę z sali, ja również po wnikliwej analizie oraz wczytaniu się w tę petycję na dziś nie chcę dalej, jeżeli chodzi o zamiar zabierania głosu. Na razie dziękuję, więc na tym etapie w zasadzie wszystko jest jasne. Będziemy czekać na projekt odpowiedniej uchwały. Dalej, omówienie korespondencji. Chciałem Państwa poinformować, iż do naszej skromnej <clears throat> Komisji Skarg, Wniosków i Petycji nie wpłynęła na dziś żadna korespondencja, więc możemy przejść do spraw różnych i organizacyjnych. I pytanie, czy pani radna bądź ktoś z Państwa obecnych na sali chciałby w tym punkcie zabrać głos. Jeżeli nie, to wszystko jest jasne. Dziękuję za bardzo dynamiczne posiedzenie Komisji Skarg, Wniosków i Petycji. Tym sposobem przeszliśmy do punktu ostatniego zakończenia obrad. Dziękuję Państwu bardzo.
Mówiłem, że w 3 godzinach powinniśmy się zamknąć.